Chciałbym wszystkim tym, którzy są tutaj obecni, ale i również nieobecni, bo bardzo większość tych osób, które wyczytałem, jest, pracuje w komisjach, działa, więc serdecznie ich pozdrawiamy za pośrednictwem mediów, bardzo dziękujemy. A teraz dwa słowa, bardzo bym prosił Sławek i Marta, jako szefowie najliczniejszych okręg zespołów, bardzo proszę o dwa słowa. Dwa słowa.
Sławomir Sala i Marta Mrzygłód. Zapamiętajcie sobie te nazwiska.
Drodzy Państwo, mieliśmy ze Sławkiem przyjemność prowadzić kampanię wybor- wyborczą do Europarlamentu pana posła, więc tak wyszło, że <laughs> tutaj też jesteśmy na stanowisku. I zespół promocji, tak, najliczniejszy zespół, kilkanaście osób, drodzy Państwo, pracujących od drugiej połowy stycznia do szesnastego maja do godziny dwudziestej czwartej, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Bardzo wszystkim dziękuję z osobna i wszystkim razem. Oj, przepraszam, korekta. Tak, tak. Psychicznie i intelektualnie do dwudziestej czwartej. Natomiast, drodzy Państwo, ja dziękuję za każdy post, za każde zdjęcie, za każdą rolkę, spot, baner. Tak to wszystko przechodziło przez nasze ręce, za każdą ulotkę, wlepkę, czapeczkę, tysiąc pomysłów i za wspaniały zespół, bo siła jest w zespole i musimy pamiętać o tym, że bez zespołu nie dojdziemy do obranego celu. Polityka to jest sport zespołowy i tylko razem wspólnie wygramy. Także wszystkim bardzo dziękuję, którzy nam pomogli, bo promocja faktycznie była najlicz-, najliczniejsza i miała trudne zadanie, bo wszyscy mieliście bardzo bogate potrzeby, ale my graliśmy na kandydata Grzegorza Brauna. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za przypomnienie, jak się nazywam, bo rzeczywiście w natłoku nawału człowiek w moim wieku zapomina. Stanąłem tutaj do zdjęcia, bo takiego tła nie będę już miał prędko, więc zróbmy to zdjęcie, ale kontynuujmy. Sławomir Sala. Cała ta trasa.
A czy to zdjęcie może być również z pierwszą damą przyszłą? Zapraszamy panią Aleksandrę.
Szanowni Państwo, mieliśmy bardzo krótki start, ponieważ decyzja, rejestracja i musieliśmy być gotowi tam w kilka tygodni, dwa, trzy. Pierwsze spotkania ruszaliśmy takie zorganizowane od siódmego lutego. To było pierwsze wydarzenie tego typu, to był Gdańsk, a potem szybki zjazd na okręg Rybnik. siódmego lutego. Tak, tak, w Gdańsku. Ale mieliśmy, przejechaliśmy przez wszystkie okręgi, a praca, którą tam wykonana była, a praca, która tam była wykonana, to wysiłek nie z tej ziemi. W tej trasie też, też zgubiliśmy jednego naszego kolegę. Niestety odszedł do Pana. Wspomnijmy trochę, myślę, Witolda Tomczaka, naszego przyjaciela. A światłość wiekuista niech im świeci. Światłość wieczna. Trudna kampania, długa, bo cztery miesiące, więc jesteśmy zmęczeni i tutaj wielkie podziękowania dla naszych członków, sympatyków, już dwukrotnie mówię to, to mówiłem już wcześniej, dwa dni temu, ale to jest ogrom pracy i jeszcze wam wszystkim raz serdecznie wszystkim dziękuję. Wielkie Bóg zapłać.
Bardzo dziękuję za uwagę i oddajemy głos zespołowi prowadzącemu. Mówiłem, że popełnię błędy, bo przy tak dużej liczbie osób nie trudno kogoś pominąć. Adiutant, adiutant, cień pana prezesa, Dawid Wachowiak. Bardzo, bardzo dziękujemy. Dawid Wachowiak, bardzo, bardzo dziękujemy. Zapraszam. Poka- Panie Dawidzie, proszę się pokazać. E, przepraszam, ale jest na liście pan, naprawdę. Nie zapomniałem, ominąłem tylko, nie przeczytałem. E, tak, słusznie, bo prezydium, panie prezesie, zapraszam. Przecież tyle razy prowadziłeś i uczestniczyłeś w kampanii, przepraszam, to Roman Fritz, zapraszam, zapraszam.
Dawid, Dawid, chodź jeszcze do nas, bo tu już zdjęcia robimy, wiesz, co nie zostało sfotografowane, tego w ogóle nie będzie. Dawid Wachowiak zrobił, jak przypuszczam, około stu tysięcy zdjęć tej wiosny. Nie przesadzam. Około stu tysięcy zdjęć przeszło przez jego ręce. I podał mi, przypuszczam, przypuszczam, że ze trzy wagony gaśnic podał mi do ręki.